Jeśli mnie dłużej znacie, to już na pewno zauważyliście, że jestem typem gadżeciarza, czyli osoby, która lubi się otaczać różnymi praktycznymi sprzętami, akcesoriami, czy też po prostu gadżetami, które mają albo z jednej strony pomagać nam, albo z drugiej strony umilać codzienne funkcjonowanie, jakieś codzienne obowiązki. I jednym z takich sprzętów, który naprawdę zrobił w ostatnich miesiącach furorę w moim domu i trochę odmienił sposób funkcjonowania, a raczej sprzątania domu i w zasadzie nie tylko, bo na przykład także samochodu, jest odkurzacz bezprzewodowy. Rynek tych sprzętów coraz to bardziej się powiększa, zresztą coraz to większa grupa osób jest też nimi zainteresowana, a z drugiej strony, jeśli oglądacie ten materiał, to wy też do niej pewnie należycie. W związku z tym pomyślałem, że bazując na moim kilkunastomiesięcznym doświadczeniu, gdzie przetestowałem naprawdę z dobre kilkanaście różnych sprzętów tego typu odkurzaczy, powiem wam, dlaczego warto kupić ten sprzęt, a jednocześnie powiem też o jego wadach, dlatego że siłą rzeczy oprócz różnych zalet, które niesie ze sobą to urządzenie, mamy tutaj też kilka ograniczeń, o których warto wiedzieć przed zakupem, aby po prostu mądrze wybrać też ten sprzęt. W dzisiejszym filmie będę bazował na dwóch najnowszych propozycjach od firmy Dreame. Jest to model P dziesięć oraz P dziesięć Pro, czyli trochę lepszy i trochę droższy, chociaż ogólnie te odkurzacze, jak i w zasadzie te wszystkie bezprzewodowe, są dużo, dużo tańsze, dlatego też pewnie więcej osób jest nimi zainteresowanych aniżeli kiedyś, bo na przykład ten odkurzacz kosztuje nieco ponad dwieście dolarów, a ten niecałe dwieście dolarów. One różnią się w zasadzie mocą oraz czasem pracy na jednym naładowaniu, ale o tym szczegółowo później powiem. I zaczynając cały ten materiał, warto już na samym wstępie powiedzieć o jego największej zalecie, coś co w zasadzie jest w tytule, czyli ta mobilność, bezprzewodowość tych sprzętów. Dzięki temu jesteście w stanie odkurzać w prosty sposób przeróżne pomieszczenia, pokoje, czy też nawet inne miejsca, takie jak samochody. Tak, dobrze słyszycie, ja bardzo często korzystam właśnie z tych urządzeń w momencie, w którym chcę sobie wyczyścić auto. Nie jeżdżę już na jakąś myjnię, nie bawię się też gdzieś podłączanie odkurzacza na zewnątrz i szukanie kontaktu, bo jest to po prostu uciążliwe, tylko biorę takie urządzenie i ono spokojnie jest mi w stanie naprawdę w prosty sposób posprzątać całe to auto, łącznie z wyczyszczeniem, a raczej dogłębnym odkurzeniem dywaników, bo tam jest chyba najwięcej tego brudu. No i jak jesteśmy przy odkurzaniu auta, to w takim miejscu warto jest mieć dodatkowe szczotki. Takie odkurzacze nawet z tej tańszej półki cenowej przychodzą już z dodatkowymi akcesoriami. Nie jest ich może bardzo dużo, warto na to zwracać uwagę, co producent daje do zestawu, ale przede wszystkim na pewno będziecie mieli taką szczotkę z chudą końcówką do odkurzania w jakichś szczeliniach, a także elektroszczotkę, która jest w stanie wyczyścić dywaniki, czy też normalne dywany, chociaż będąc z wami zupełnie szczerym, tutaj jednak w zestawie przydałaby się większa ta elektroszczotka, bo jeśli macie w domu normalny, pełnowymiarowy dywan, to odkurzanie czymś takim będzie dla was strasznie, strasznie uciążliwe. No chyba że macie jakieś małe dywany, no to jeszcze jakoś to przejdzie, ale jak macie kilkumetrowy, to będziecie się męczyć. Tutaj z mojego doświadczenia wynika, że przy tych droższych odkurzaczach kosztujących gdzieś powyżej tysiąca złotych Takie większe elektroszczotki też są od razu dołączane. Tam też najczęściej są dołączone jeszcze z dwie, trzy inne końcówki oraz cała stacja ładująca, do której możecie sobie wpiąć normalnie na pionowo ten odkurzacz, żeby gdzieś tam z boku na przykład waszego pokoju stał, żebyście już go nawet nie musieli kłaść. Oczywiście ktoś z Was może powiedzieć, a co to jest za problem, żeby odkurzacz sobie gdzieś tam leżał? No żaden nie jest to problem, ale przy jakichś mniejszych mieszkaniach może być na przykład problem z tym, aby wygospodarować właśnie odpowiednią przestrzeń, żeby to wszystko tam zostawić, a w przypadku takiego odkurzacza, który całkiem nieźle wygląda, możecie sobie go właśnie gdzieś tam z boku postawić i będzie, można powiedzieć, to taki element dekoracyjny nawet. Natomiast całkiem serio mogę Wam powiedzieć, że faktycznie z takiego doświadczenia też mojego rodzinnego wynika, że jak taki odkurzacz jest gdzieś blisko i on stoi, to zdecydowanie częściej się po niego sięga, bo jest to wygodne. Nie szukamy kabla, nie, nie wyciągamy całego tego sprzętu, żeby chwilę poodkurzać i go później znowu poskładać, tylko bierzemy coś takiego do ręki i od razu jesteśmy w stanie albo poodkurzać dane miejsce, tam gdzie na przykład nasz robot automatyczny, który jeździ po podłodze, nie dojedzie, albo właśnie wziąć jakąś końcówkę i poodkurzać na przykład coś, co jest obok na szafce, albo jak się coś rozsypie w kuchni i tak dalej. Chociaż oczywiście taki odkurzacz w normalnej formule, gdzie odkurzacie po prostu podłogę, też się przydaje i wtedy musicie wykorzystać tą końcówkę. To jest o tyle ważne, że jeśli będziecie mieć ciężki ten odkurzacz, te akurat od Dreame ważą około jeden przecinek sześć kilograma, więc one są, można powiedzieć, w takiej standardowej wadze. Natomiast jeśli byście wybrali cięższy, to o ile faceci nie powinni mieć problemu, a przynajmniej ja nie mam z nawet dłuższym odkurzaniem, to kobiety mogą się skarżyć już na większy ciężar, zwłaszcza jeśli na przykład chcecie coś odkurzać na suficie, jakieś pajęczyny ściągać, to taka waga jest wtedy dość kluczowa, bo na przykład moja dziewczyna zwróciła na to uwagę, że jeśli miałaby dłużej odkurzać takim odkurzaczem, który trochę więcej waży, no to jest to po prostu męczące, bo o ile jeszcze jeździcie po podłodze, to ten odkurzacz jest podtrzymywany, no to jak musicie samą ręką trzymać gdzieś tam u góry, to nie jest to zbyt komfortowe, więc na to też zwracajcie uwagę. No i przy wyborze tego typu sprzętów warto jeszcze zwracać uwagę na moc ssania oraz w ogóle moc tego urządzenia. Te można powiedzieć, że są przeciętne i ponadprzeciętne, jeśli chodzi o tą moc, ale na pewno nie są to też najmocniejsze propozycje na rynku, chociaż wydaje mi się, że przy tej półce cenowej za te około dwieście dolarów ten silnik jest naprawdę niezły i ma sporą parę. Dla przykładu moc tego tańszego odkurzacza to jest trzysta pięćdziesiąt watów, natomiast tego droższego P dziesięć Pro to jest czterysta dziesięć oraz odpowiednio moc ssania jest sto i sto trzydzieści A W. To też nie są najmocniejsze wartości na rynku, ale spokojnie wystarczą do tego, żeby poodkurzać naszą podłogę. Ba, w zasadzie wszystkie te odkurzacze na to pozwolą, tylko później ta moc się przydaje na przykład przy odkurzaniu właśnie dywaników w samochodzie, gdzie ten brud jest mocno jakby wsiąknięty w ten dywan, albo po prostu odkurzanie normalnych dywanów, zwłaszcza jeśli macie zwierzątka. Generalnie w przypadku tego tańszego odkurzacza, jeśli chcecie naprawdę tak dobrze poodkurzać ten dywan, to z dwa, trzy, może nawet cztery razy trzeba przejechać. Natomiast w momencie, gdybyście używali tego odkurzacza z tą większą mocą, to tutaj w zasadzie wystarczy jedno, dwa, może takie pociągnięcia. W najmocniejszym tym trybie, tym trybie turbo, spokojnie sobie od razu od tak z tym poradzi. No i jak już mówię o samym tym trybie turbo, to warto tutaj wspomnieć o tym, że jeśli wybieracie taki odkurzacz, to patrzcie na to, ile mocy, albo inaczej, jaka skala tej mocy jest właśnie dostępna. Tutaj akurat mamy trzy moce, czyli taka lekka, to jest w zasadzie do przetarcia kurzu, ja do tego to wykorzystuję.
Średnia w momencie, w którym coś chcecie faktycznie już tak mocniej odkurzyć, na przykład na parkiecie macie jakieś pozostałości sierści, jakieś włosy, taki normalny brud, do tego ten tryb średni spokojnie wystarcza, a w przypadku tego turbo, no to tego najczęściej się używa właśnie na jakichś dywanach i tak dalej. Natomiast to oczywiście się też wiąże z chyba największą wadą tych wszystkich odkurzaczy, czyli ich baterią, ze względu na to, że tutaj trzeba iść na kompromisy związane z mocą tego urządzenia, jednocześnie jego baterią, a także lekkością, żeby można w ogóle je trzymać gdzieś tam dalej odkurzać, tak jak wam wcześniej mówiłem, to tutaj ta bateria pozwala na około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut odkurzania na tym najlżejszym trybie. Jeśli odkurzalibyście tylko na tym trybie średnim, czyli tak najczęściej jak ja to robię, to ten bateria powinna wytrzymać około trzydzieści czterdzieści minut, natomiast ten najlepszy tryb, no to jest kwestia kilku, maksymalnie kilkunastu minut, w zależności czy też będziecie go puszczać, czy też ten odkurzacz cały czas będzie chodził. To jest o tyle też ważne, że w przypadku tego, jak i tego odkurzacza można sobie zaznaczyć, że nie trzeba trzymać tego przycisku, tylko zaznaczacie na ekranie, że ten przycisk ma być jakby włączony i zablokowany. Patrzcie na to, bo nie ma nic bardziej frustrującego niż to, że musicie cały czas trzymać ten palec jakby na spuście. Natomiast jeszcze odnosząc się do tego modelu P dziesięć, gdybyście byli zainteresowani jakby tą tańszą propozycją, te czasy, jeśli chodzi o wytrzymałość baterii, spadają o około dziesięć piętnaście minut, czyli na tym trybie najlżejszym jesteście w stanie z nim pracować przez około czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut maksymalnie. Natomiast ten średni tryb to jest około dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, no i ten najlżejszy to jest około dziesięć, a nawet poniżej dziesięciu minut. Same odkurzacze ładują się od dwóch i pół do trzech godzin, także jest to też taki standardowy czas, ale trzeba pamiętać o tym, żeby właśnie ładować. W momencie, w którym sobie raz na jakiś czas chcecie poodkurzać, to ok, nie musicie go codziennie ładować. Natomiast jeśli na przykład to jest wasz jedyny odkurzacz w domu, no to pamiętajcie o tym, żeby go odstawić i podłączyć do kontaktu, no bo żaden, przynajmniej mi znanych odkurzaczy na rynku nie ma takiej opcji, aby ładować go jakby z zasilaczem podłączonym do kabla. Gdybyście na przykład chcieli takie rozwiązanie, że na przedłużaczu go będziecie mieć, tak to niestety nie działa. No i jak już mówimy a propos odkurzania, to patrzcie też na pojemniki. To jest kolejne z takich ograniczeń, które mają te odkurzacze. Tak jak wspominałem wcześniej, ten odkurzacz musi iść na różnego rodzaju kompromisy, więc nie może on mieć też za dużego pojemnika. Tutaj te też są dosyć standardowe, ze względu na to, że mają około pół litra pojemności. Tutaj się generalnie mieści takie dobre kilkadziesiąt metrów po odkurzaniu mieszkania. Jeśli macie dużo zwierząt, to odpowiednio mniej tych metrów poodkurzacie, no bo ta sierść będzie szybciej zapychać jakby cały ten zbiornik. Natomiast nie ma żadnego problemu, aby w prosty sposób to wyczyścić i jak widzicie na przykład w tym modelu, to jest akurat fajne, jesteście w stanie wyciągnąć cały ten śmietniczek i go odpowiednio nad koszem po prostu tutaj opróżnić. No i właśnie tu jest też taka inna wada, że jak kupicie jakiś tańszy odkurzacz i on nie ma możliwości wyciągnięcia całego tego pojemnika i fajnego wysypania jakby nad koszem bezpośrednio, to może się tak zdarzyć, jak sobie będziecie tak to trzepać, to ten kurz, te śmieci wszystkie będą się rozsypywać też na boki, no i to jest ewidentnie jakby wada całej tej sytuacji. Tutaj jeszcze dodatkowo w momencie, w którym sobie wyciągniecie cały ten filtr, to możecie ewentualnie włożyć jakiś papier, czy nawet ręką przejechać i wyciągnąć wszystkie te zabrudzenia, które nawet się tutaj dostały pod te jakby płaszcze. Tak czasami się zdarza, no i zapycha jakby się nam automatycznie też tutaj ta kopuła. Także to nie jest tak, że całkowicie jest wolny od jakby konserwacji ten odkurzacz, tylko raz na jakiś czas również jego trzeba wyczyścić. Przy omawianiu samej tej konstrukcji warto też zaznaczyć, żebyście patrzyli, jak jest zbudowany filtr, albo czy w ogóle jakiś tutaj jest wysoko zaawansowany ten filtr włożony, żeby te brudy, które są pochłaniane przez ten odkurzacz, nie były jakby wydychane od razu do naszego pokoju, żebyśmy sami później tego nie musieli wdychać. Oczywiście pewnymi ograniczeniami przy pracy z tymi odkurzaczami jest ich głośność, ale też bym nie przesadzał ze względu na to, że przy tym najcichszym trybie da się jakby usłyszeć ten dźwięk, ale wydaje mi się, że jak ktoś obok w pokoju będzie spał, to nie usłyszy tego. Gorzej jest przy tym trybie turbo. Tutaj już mnie kompletnie nie będziecie słyszeć. Nie wiem, czy słyszeliście, powiedziałem, że tutaj kompletnie mnie nie będziecie już słyszeć i nie będziecie też słyszeć domowników, którzy ewentualnie coś do Was mówią. Więc tak, te urządzenia dość mocno hałasują na tych najwyższych trybach, ale przy tym lżejszym spokojnie da się nawet z kimś porozmawiać. Także zwracajcie na to uwagę przy zakupie, ile producent daje jakby tych decybeli, jeśli chodzi o głośność poszczególnych poziomów, do czego to może dochodzić. I to w zasadzie by było na tyle z tych rzeczy, na które moim zdaniem warto zwracać uwagę. Tak jak Wam mówiłem, ja już przetestowałem dobre kilkanaście modeli, więc wydaje mi się, że wiem, o czym mówię, wiem, na co zwracać uwagę, wiem, jakie są też ograniczenia tego sprzętu, ale oczywiście poszczególne ograniczenia możecie też jakby usuwać poprzez kupowanie jakichś droższych modeli. Czasami jest to nieefektywne ze względu na to, że nawet nie wykorzystacie potencjału, zwłaszcza jeśli macie na przykład normalny robot sprzątający, który gdzieś Wam tam jeździ i chcecie mieć dodatkowe takie urządzenie do wyczyszczenia rzeczy, które są trudno dostępne, albo po odkurzeniu jakichś półek, czy po prostu potraktowania tego jako taką nowoczesną miotłę, że po prostu jak coś Wam się rozsypie, to podchodzicie szybko i czyszczycie sobie. To jest jedna z lepszych takich funkcji w takim codziennym funkcjonowaniu, przynajmniej u mnie się to bardzo mocno sprawdza. Natomiast pamiętajcie, żeby brać te odkurzacze z minimum mocą, która jest właśnie na poziomie tego podstawowego modelu, czyli około stu watów. Mniejszych na dzień dzisiejszy raczej nie ma sensu już brać. No i przy wyborze tego typu odkurzaczu patrzcie, jakie są akcesoria i jakie wy będziecie w stanie wykorzystać. Wydaje mi się, że taka podstawowa szczotka no jednak nie wystarczy. Przydają się oczywiście dodatkowe akcesoria w postaci tej do szczelin, czy tej elektroturbo szczotki, która jest w stanie poodkurzać dywany, chociaż generalnie najlepiej by było, jakbyście kupili też z takim normalnym, dłuższym panelem, bo ten nie nadaje się do odkurzania dywanów. Niestety on się nadaje tylko do odkurzania płytek, parkietów, żeby ich nie rysować. To bardzo dobrze wygląda, również w tym jakby modelu. Natomiast przy odkurzaniu dywanów no kompletnie to się nie sprawdza. I przede wszystkim też patrzcie na wagę tego sprzętu. Wydaje mi się, że te około półtora kilograma, czyli te można powiedzieć do jeden przecinek siedem, jeden przecinek osiem jest ok, natomiast później im cięższy ten odkurzacz, tym mniej komfortowa praca. O ile jeździcie dużo po podłodze, to może nie będzie to tak odczuwalne, to o ile później będziecie chcieli biegać z tym odkurzaczem i poszczególne rzeczy odkurzać, albo na przykład sufit, to później niestety, zwłaszcza kobiety mogą to odczuć na ręce, że będzie Wam to ciążyć, a jak wiadomo, to strasznie ogranicza później komfort pracy i po prostu nam się nie chce już odkurzać.
Tak bywa, takie ja też mam w domu czasami. Także jak widzicie, te sprzęty dają naprawdę sporo możliwości, ale mają też różne ograniczenia. Tak jak Wam mówiłem, te sprzęty od firmy Dreame cechuje to, że jest to firma, która już się wyspecjalizowała w tego typu urządzeniach i są one naprawdę przyjemne cenowo, a raczej dostarczają dużo za cenę naprawdę przyzwoitą, więc ten stosunek jakość do ceny jest tutaj po prostu dobry, tak ogólnie można powiedzieć. Oczywiście w ofercie są też dużo droższe odkurzacze od innych producentów również, natomiast nie wiem, czy jest sens często przepłacać w momencie, w którym chcecie mieć odkurzacz jako takie dodatkowe narzędzie do sprzątania domu, zwłaszcza jeśli macie na przykład robota odkurzającego. Ja wychodzę z założenia, że on jednak ma większość powierzchni poodkurzać, a ja tylko używam tego w momencie, w którym chcę jakieś zakamarki poodkurzać, czy właśnie iść też do auta. Jakby bezprzewodowość, mobilność to jest największa zaleta tego sprzętu. Też siłą rzeczy bez tego plątania się z kablami czy rozkładania tego wszystkiego częściej chcemy używać i sprzątać też nasze te wszystkie pomieszczenia. Także tyle ode mnie. Gdybyście chcieli kupić te odkurzacze P dziesięć oraz P dziesięć Pro, ten trochę lepszy, z większą mocą, to linki macie w opisie tego filmu. A ode mnie to już na tyle. Do zobaczenia. Cześć!